Już po prostu nie mogę kroków robić. 3 dni marszu i cały czas z plecakiem. I cały czas pod górę. Co powiesz? Nie? Tam.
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 Tam dojdziemy.
Tam. Nie wiem, czy wspominałem, ale jest luty, czyli zima. Wysoko, więc w końcu udało się znaleźć śnieg. Zupełnie jak w Polsce, co? Ło, to jest lód bardziej niż śnieg.
Nie, fajnie funkcjonowali. Potem komunat. <laughs> To rozwalała.
<laughs> Au!
Au!
<laughs> Agatka mówiła, że fajnie będzie. I widzicie, co my teraz musimy robić. No tak. Ale ten widok majestatyczny, tylko chmury widać. No niesamowite. Tam. Jeszcze trochę. W życiu nie robiłem nic cięższego. Co parę kroków pauza, bo już nie mam siły. Ale dam radę. Chyba. No i tlen. Co powiesz? Nie? Tam.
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 Tam dojdziemy.
Tam.
Pójdziemy w końcu w górę się zmęczyć, a nie takie tupu tupu.
No. Tam daleko byliśmy kiedyś, temu, dawno. Ale jest ładnie, no. Ale jest ładnie, Agata. <laughs>
Cudownie!
Jak ładnie. Bum.
Widzicie tą restaurację tam na dole? Tam też byliśmy.
Tak widzę. Wyciąg już jest zamknięty, bo na Teide można wchodzić od 9 do 17, trzeba mieć pozwolenie. A my przyszliśmy zamkniętym szlakiem z powodu warunków atmosferycznych i wchodzimy po 17. No bo tak nie trzeba robić pozwoleń. <laughs> Znaczy nie, żeby to było jakoś super skomplikowane, ale ja to nawet w to nie wnikałem, bo po co?
Jest ładnie, ale ja idę tu. A, no i rozwaliłem sobie rękę, bo się wywróciłem. Ale to mnie nie powstrzyma. Sorry za fryzurę. Patrzcie to. Tu leci para z gejzerów. Z wulkanu. Super, super. Ciekawe, czy bardzo ciepła. O, ale gorące. Masakra. Ale pięknie.
Cudo!
Chyba się udało.
Powiem wam, chuj dobrą pogodę.
Ale żółte jest, więc siarą w sumie wali takim dziwnym czymś. Miał być koniec, a my jeszcze kawałek. <laughs> Wiem, wiem, tam na zachód. No jaki kozak. Uważaj, nie wywal się.
Mówisz, że ślisko?
Nie! Kłamali z tym lodem. Tu mieliśmy wczoraj dotrzeć, ale sprawdźmy, czy w ogóle byłoby otwarte. Niby schronisko, ale bez wody i ogrzewania. Sprawdźmy to! I zamknięte! A ile mamy stopni tutaj? No jakieś 6. No. Kamień w kształcie serca w sumie. No co ty gadasz, panie?
No. Jest prąd.
No co ty gadasz, panie? Nie wiadomo, czy jest prąd, ale tu były normalnie łóżka.
No mówiłam.
Znowu szlak zamknięty z powodu warunków atmosferycznych. Ale jest ładnie. Zimno! Zimno! Ale ładnie! Ale zimno! Idziemy w dół, idziemy w dół! Teraz już tylko z górki. No, Teide, czas się pożegnać. Zdobyłem cię, ale do celu, czyli do morza, jeszcze mam z 20 km. Coś takiego, ale to do jutra zrobimy. Taki całkiem przyjemniacki parczek znalazłem, chociaż jest zima i prawie nic tu nie ma przez to. Ale zgubiłem dziewczyny gdzieś po drodze, mam nadzieję, że się znajdziemy. Ale parczek bardzo ładny. Jeszcze tylko 16, pod słońce i tak nic nie widać.
Dobra, to idziemy trochę i to zaraz będzie ten.
No, krajobrazik nam się trochę zmienia.
No. Szyszka! Akcja szyszka!
O, akcja szyszka. Ale pięknie.
Ty mi mów, że nagrywasz i muszę machać.
<laughs>
Kozioł musi być trzymany.
To.
O ja.
Atrakcje znalezione na trasie.
O kurde.
No, wygląda super, co? I słychać jakiś wodospad ala mały czy coś. A tu jakieś kapliczki.
No.
No wbijaj się. Nie wiem, jak to da radę po...
Woda?
Czekaj, czekaj. Jest nisko. <laughs> No.
To pewnie święta woda.
Co?
Pewnie jakaś święta woda.
Ty, ale możliwe w sumie, no. Skoro tu są takie ołtarzyki.
No.
Ej, no, bo ja nic... Czekaj. Dobra, no.
Ja Jesteś jeszcze chwilę?
No, jako tako. Ale pod nogi świeciło, <laughs> nie widzę nic. Zaraz poświecimy tu. O, wodospadzik. Nawet nie wiem, jak wysoko jest sufit. O. Dobra, bo nic nie widzę. Kurde, no mogłem wziąć tą latarę. Kapie z sufitu w ogóle.
No.
O. Co i to tyle? Posiedź mi tu, bo ja nic nie widzę. No.
Dobra, idę do przodu i ci teraz przyświecę.
Dobra, dobra. No i przyświeć mi tu. A tu na lewo co jest? O, cieknie, aha. Na mnie, no. No dobra, i tak nic nie widzę. Kurwa, to jest tak poraniony pomysł. <laughs> W sensie, że kurwa trzeba było latarkę wziąć.
No i koniec.
Ale koniec, pokaż. A w prawo co jest?
Matka Boska.
A wanienka? A nic nie ma. A ja bym spróbował tej wody, co?
No to jest.
No dobra woda, nie?
No woda jak woda.
I wychodzimy. Niziutko. Ciekawe, co to za źródełko jest w ogóle. Ała, ała, ała. Musiało boleć, no.
Ale dobrze, że to puste.
<laughs> O, ale super.
O, a to jest ta Santa Maria Candelaria.
Cza. A, okej, nic mi to nie mówi. Ale fajne. Jesteśmy na poziomie chmur chyba. I końcóweczka betonem. Kolejny mirador.
I kolejna poza Agaty.
To jest. Został już tylko kilometr w dół. Widać morze bardzo blisko. A my znowu musimy iść pod górę. Wszystko przez Agatę. No już tak blisko. W końcu udało się. Morze! <laughs>